Cześć, a w dzisiejszym odcinku opowiem o bardzo ciekawych chusteczkach, na które ostatnio się natknąłem. Będą to chusteczki Velvet Eco Pack z dodatkiem balsamu, z ekstraktem z aloesu i nagietka. Takie chusteczki, w których, w których opakowaniu znajduje się właśnie siedemdziesiąt sztuk chusteczek. Dodatkowo są tutaj są to chusteczki trzywarstwowe, a zatem powinny to być chusteczki dość wytrzymałe, o czym zresztą zaraz się przekonamy. Jeżeli chodzi o aspekty związane z samym opakowaniem, no tak sami widzicie, są to chusteczki uniwersalne, sto procent celulozy. Co ciekawe, tutaj również jest pokazane, w jaki sposób właśnie dbane jest, dbanie, jest proces dbania o naturę zapewniony w przypadku właśnie tego produktu. Jeżeli chodzi natomiast o szczegóły właśnie, no to tutaj sobie możecie poczytać, jak ten proces wygląda. Natomiast my sobie właśnie zrobimy unboxing tego produktu, a zatem otwieramy sobie takie opakowanie i jak sami widzicie, tak to mniej więcej wygląda w środku. Weźmiemy sobie jedną, jedną chusteczkę, wyciągniemy, zobaczymy, jak to wszystko się prezentuje. Tak mniej więcej po wyjęciu wygląda taka jedna chusteczka właśnie Velvet. Jak sami widzicie, są tutaj właśnie potrójne warstwy, a zatem generalnie ta, te chusteczki dość wytrzymałe, rzeczywiście fajnie się tutaj to wszystko prezentuje. Ja właśnie mm, lubię kupować sobie takie, takie chusteczki wtedy, kiedy mam problemy z katarem, tak? Jeżeli mam katar, no to wtedy zazwyczaj dobrze jest skupić sobie takie chusteczki, które są dość wytrzymałe, no i wtedy właśnie dość dobrze sprawdzają się takie chusteczki trzywarstwowe Velvet z dodatkiem balsamu. Ten balsam może leciutko się tutaj wyczuwa, jeżeli, jeżeli chodzi właśnie o dotyk, natomiast, bo, bo po prostu takie chusteczki wydają się o wiele bardziej delikatne, tak? Jeżeli chodzi natomiast o zapach, tutaj myślę, że są to chusteczki bezzapachowe, natomiast ten balsam myślę, że leciutko można tutaj wyczuć. Generalnie bardzo ciekawy produkt, myślę, że właśnie sprawdzający się wtedy, kiedy mamy do czynienia gdzieś tam z dość nasilonym na przykład katarem, tak? Ja wtedy, ja wtedy jak najbardziej polecam właśnie tego typu produkt, bo w moim przypadku na pewno się sprawdza. Jeżeli chodzi o ocenę tych chusteczek, tutaj bym ocenił je na dziewięć na dziesięć. Myślę, że bardzo, bardzo fajny, ciekawy produkt, z którego na pewno warto skorzystać w sytuacji, kiedy oczywiście potrzebujecie takich chusteczek.
Cena takiego produktu no to jest około pięć sześć złotych, mniej więcej w tych okolicach powinniście znaleźć takie chusteczki w sklepie. Oczywiście są też dostępne w sklepach online, gdzie, gdzieś tam w internecie. Jeżeli poszukacie, to na pewno tego typu produkt sobie znajdziecie. A zatem jak najbardziej na tak mogę spokojnie zarekomendować Wam ten produkt, ponieważ w moim przypadku na co dzień rzeczywiście się on sprawdza. A zatem tak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi właśnie o te chusteczki. Jeżeli ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny, zostaw polubienie pod filmem i zasubskrybuj mój kanał. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. Napisz mi koniecznie w komentarzu, co Ty sądzisz o tym produkcie, a tymczasem to wszystko. Trzymajcie się i na razie.